Dobrze, że to środowisko, że tak powiem, nie należy tylko do panów, ale także kobiety, które mają bardzo dużo ciekawych pomysłów, są profesjonalistkami i inny punkt, odmienny być może często widzenia niż panów, jest często bardzo trafny. Ich spostrzeżenia, doświadczenie, profesjonalizm, no i tak jak w moim przypadku bezkompromisowość Magdy jest bardzo przydatna, szczególnie w tym środowisku portowym, w którym się znajdujemy. Jest to bardzo ważna cecha.
Znajdujemy się w dziale eksploatacji. Stereotypowo jest to zazwyczaj dział obsadzany przez mężczyzn, ale jak tutaj od jakiegoś czasu z sukcesami widać, odnajdują się również kobiety. Ich obecność na pewno wpływa tutaj pozytywnie na żargon męski i taki portowy, który ulega na pewno załagodzeniu, ale też budzi w większości nas tutaj taką męską rywalizację, co też wpływa pozytywnie na naszą pracę i na jej wydajność.
Panie, które tutaj rozpoczęły z nami swoją przygodę, bardzo szybko odnalazły się w męskiej ekipie, przetarły szlaki dla kolejnej grupy. Pojawienie się ich na pewno zmieniło atmosferę, która była u nas taka, można nawet powiedzieć, ciężka, napełniona testosteronem i to, że one się tutaj pojawiły, spowodowało większą ogładę u naszych mężczyzn, większą kontrolę. No i tak naprawdę każdy z nich, mam wrażenie, że przykłada się bardziej do tej pracy.
No, jak widać, mężczyźni są tutaj w mniejszości. Jesteśmy chyba jedynym polskim dużym terminalem, gdzie w kadrze zarządzającej mamy dwie panie.
Finanse, które reprezentuję, no, są zdominowane przez kobiety. Mamy kilka panów, rodzynków, ale generalnie w finansach tak, rządzą kobiety.
Branża portowa jest cały czas bardzo mocno zmaskulinizowana, a GCT jest takim, myślę, że pozytywnym przykładem, że panie też mogą dojść do wysokich stanowisk w tej branży.
Tak, no miło to słyszeć, natomiast to zatrudnienie nie jest przypadkowe. Ja po prostu lubię tą robotę, zawsze mnie morze pociągało. Rozpoczęłam kiedyś nawigację, ale z uwagi na nieuleczalną chorobę morską zostałam szczurem lądowym i przykleiłam się do WOG-u, a potem do Gdynia Container Terminal i nie zamierzam się z tym środowiskiem rozstawać.
Drogie koleżanki, z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet bardzo proszę, przyjmijcie ode mnie najserdeczniejsze podziękowania za wasz codzienny trud i wsparcie, którego mi udzielacie tutaj w GCT. Dziękuję bardzo.